Witam, kochane dzieci. Dziś będziemy czytać bajkę, taką na wesoło, opowiadanie w zasadzie, nie bajkę, z książeczki Teodorek i zwariowanych przygód worek. Opowiadanko jest pod tytułem Teodorek poszukuje narzeczonego dla Ekierki. Ekierka to nauczycielka matematyki, a młodzieży przypominam o konkursie wakacyjnym. Szczegóły na YouTube. Na moim kanale wystarczy wpisać w wyszukiwarkę YouTube moje imię i nazwisko. <laughs> Zachęcam do udziału. Teodorek poszukuje narzeczonego dla Ekierki. Ekierka już od tygodnia chodziła zła jak osa. Nic tylko kartkówki, odpytywania przy tablicy i całe mnóstwo jedynek. Zwariuję przez tę matematykę, jęknął Adaś, klasowy prymus. Kuję całymi dniami i nic. Ledwie jedną trójkę udało mi się złapać, a tak to same, same. Słowo jedynki Adasiowi nie chciało nawet przejść przez gardło. Teodorek zaczął się nad tym wszystkim zastanawiać i doszedł do wniosku, że Adaś jest w dużo gorszej sytuacji, bo przecież Teodorek nie kuł wcale całymi godzinami, tylko uganiał się po podwórku za piłką, a oceny w ciągu tego tygodnia dostali identyczne. Z wyjątkiem tej trójki Adasia, rzecz jasna. Pamiętacie, jaka była Ekierka, gdy przyszła uczyć do naszej szkoły? Zapytał Adaś. No, chłopcy westchnęli z rozrzewnieniem. Była z niej super babka, przypomniał Krzysiek. Sprawiedliwa, uśmiechnięta, potrafiąca docenić czyjąś pracę, dodał Adaś, mając na myśli swoją pracę, czyli ślęczenie całymi popołudniami nad matematyką. Ciekawe, co się z nią dzieje, że taka piła się z niej zrobiła, zastanawiał się Krzysiek. Słyszałem, że narzeczony ją porzucił, powiedział Grzesiek. Żartujesz? To ona w ogóle miała narzeczonego? Zdziwił się Teodorek. A dlaczego miałaby nie mieć? Czegoś jej brakuje? Zdenerwował się kolega. Teodorek nie wiedział, czy Ekierce czegoś brakuje, czy też nie. Był natomiast przekonany, że jeśli utrata narzeczonego jest powodem jej złego humoru, to trzeba natychmiast działać.
Znajdźmy jej nowego narzeczonego, wypalił. A niby jak to mamy zrobić? Zapytał zaskoczony pomysłem Teodorka Grzesiek. Przecież nie złapiemy faceta na ulicy, nie zaprowadzimy do Ekierki i nie powiemy, oto pani nowy narzeczony. A teraz prosimy, żeby pani była taka miła, jak wtedy, gdy miała pani tamtego narzeczonego. To nie takie proste, powiedział poważnie Adaś. Aby kobieta była szczęśliwa, trzeba jej przynosić kwiaty, pisać dla niej wiersze i mówić o miłości. A skąd ty wiesz takie rzeczy, mądralo? Spytał Teodorek. Bo czytam dużo książek, w przeciwieństwie do ciebie, głąbie, burknął Adaś. No to my będziemy jej narzeczonymi, dopóki nie znajdzie nowego. Wpadł na pomysł Teodorek. Czyś ty zwariował? Wykrzyknął Adaś, a Grzesiek dziwnie się Teodorkowi przyglądał. Posłuchajcie, Teodorek zniżył głos. Nie będziemy takimi prawdziwymi narzeczonymi, co to chodzą na randki, ale będziemy przynosić jej kwiaty i pisać dla niej wiersze po kryjomu. Jak to po kryjomu? Zdziwił się Grzesiek. Będziemy udawać tajemniczego wielbiciela, zrozumiał Adaś. O właśnie, ucieszył się Teodorek. Ekierka będzie myślała, że ktoś szaleje za nią z miłości i przestanie stawiać jedynki. Nie będzie miała zielonego pojęcia, że ten tajemniczy narzeczony to my. A co jeśli zechce się z nim, to znaczy z nami, czyli z tym wielbicielem spotkać? Plątał się Grzesiek. Tajemniczy wielbiciel nie ujawnia się tak szybko, rzekł Adaś, inaczej nie byłby przecież tajemniczy. Fakt, zgodził się Grzesiek. Jest nadzieja, że Ekierka w tym czasie pozna nowego narzeczonego albo tamten do niej wróci, wyjaśnił Adaś. To od czego zaczynamy? Niecierpliwił się Teodorek, który jak najszybciej chciał poprawić humor Ekierce. Najprościej będzie zacząć od kwiatów. Nazrywamy polnych i zaniesiemy jej pod drzwi, zaproponował Grzesiek. Może od razu napiszemy list miłosny i dołączymy do kwiatów, wtrącił Teodorek. No wiecie, żeby szybciej zadziałało. Okej, ale listem musi się zająć ktoś, kto potrafi pięknie pisać, powiedział Grzesiek i oboje z Teodorkiem popatrzyli wymownie na Adasia. Okej, zgodził się chętnie chłopiec. Nigdy wcześniej tak ochoczo do niczego nie dawał się namówić. Widać tęsknił za piątkami z matematyki.
Ja nazrywam kwiatów, powiedział Grzesiek. Ty ułóż wiersz, zwrócił się do Teodorka. W końcu nieźle rymujesz. Już od kilku dni chłopcy realizowali swój plan pod kryptonimem Tajemniczy Wielbiciel. Każdego wieczoru Ekierka znajdowała pod drzwiami swojego mieszkania bukiet polnych kwiatów z dołączonym listem miłosnym lub wierszem. Raz to się nawet złożyli na małą bombonierkę, ale jakoś tak wyszło, że zjedli ją po drodze. Kobiety zazwyczaj się odchudzają, więc nawet lepiej, że Ekierka nie dostanie tych czekoladek, powiedział Adaś. No, przytaknął Grzesiek, jeszcze przytyłaby kilogram i dopiero byłaby zła. I tak wciąż robi kartkówki, zauważył Teodorek. Nic z tego nie rozumiem, przecież ma tajemniczego narzeczonego. Może tajemniczy to nie to samo, co prawdziwy, westchnął Adaś, ale chyba jest odrobinę lepiej. Wczoraj się uśmiechnęła i nie wpisała jedynek do dziennika. Marne to było pocieszenie, ale zawsze lepsze takie niż żadne. Pozostawała nadzieja, że może jednak będzie lepiej. I ku zaskoczeniu całej klasy było. Tego dnia Ekierka była rozpromieniona. Uśmiech nie znikał jej z twarzy. Teodorek postanowił zająć się więc matematyką i policzyć dokładnie wszystkie zęby Ekierki, tym bardziej, że nie było żadnego odpytywania ani kartkówki. Ekierka całą lekcję przegadała, a tematy niewiele miały wspólnego z matematyką. Gdy zadźwięczał dzwonek, powiedziała do wszystkich: żegnajcie, kochane dzieci, i niemalże wyfrunęła z klasy. Jak się później okazało, słowo żegnajcie nie było przypadkowe, a radość uczniowska z powrotu dobrego humoru Ekierki trwała do następnej lekcji, <clears throat> na którą to pani dyrektor przyprowadziła nieznajomą kobietę. To jest wasza nowa pani od matematyki, powiedziała. Luiza Krakowska wspomniała o Ekierce, postanowiła opuścić nasze miasto i udać się z narzeczonym do Szczecina, wyjaśniła. No i wszystko stało się jasne. Ekierka wcale nie była zła, dlatego że narzeczony ją opuścił, Ale pewnie z powodu wyjazdu, a może musiała dokonać wyboru? Aha, przypomniała sobie dyrektorka. Pani Krakowska pragnie bardzo podziękować Teodorkowi, Adasiowi i Grzesiowi za przepiękne wiersze i listy miłosne, a także kwiaty. Co? Podkochiwali się w ekierce? W klasie aż zawrzało, a Teodorek poczuł, jak się czerwieni. Cisza! Przerwała okrzyki nowa nauczycielka. Wyciągać karteczki i to szybko, zaraz się przekonamy, co umiecie, dodała ze srogą miną. Jak myślisz, szepnął Grzesiek, czy jej też będziemy musieli poszukać narzeczonego? Teodorek bezradnie machnął ręką. Pomyślał, że tym razem raczej weźmie się za naukę matematyki. Do usłyszenia i do miłego zobaczenia, kochane dzieciaki, następnym razem już niebawem. Trzymajcie się cieplutko.